Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Cześć, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, Mordki w moje. Taki szybki filmik, a dokładnie chciałem wam nagrać taki ala poradnik, jak być troszkę lepszym na tym evencie wielkanocnym, co jest, i także do zbierania skrzynek. A więc pierwsza, od czego zacznijmy, pierwsza porada to ustawienia grafiki na najniższą. Dlaczego? Dlatego, że w chwili, kiedy przechodzimy z jednej lokacji do drugiej, tak jak widzicie, najpierw ładuje nam skrzynki, czy też te jajka, które leżą, te pisanki, więc możemy zobaczyć, gdzie leży mniej więcej jakaś pisanka. Następnie, tak jak widzicie, stabować sobie na tą pisankę, która jest tam pod spodem, pod tym ogrem, o jak widzicie, klikniecie Enter i on po nią idzie. Druga rzecz to jest zakup minimum 50 kluczy platynowych. Z racji takiej, gdyż ponieważ zbieranie tych jajek to jest wędrowanie. Dlaczego wędrowanie? Dlatego, że stojąc w jednej lokacji, nie wiem, jak to wygląda z jajkami, ja wiem, że z platynowymi skrzynkami tak wygląda, że podnosząc jedną skrzynkę, ona respi się gdzieś indziej w taernie, na całej mapie, gdzieś się respi. Więc tak to wygląda. Nie wiem jak z jajkami, nie jestem pewien. Dlatego jesteście wędrowcami, a z racji, że szukacie jajek, to znajdziecie przy okazji sobie skrzyneczek, bo jest ich pełno. No i trzecia taka porada według mnie jest to wzięcie buffa z gildii na bonus do pieniędzy, do kaski. Ja aktualnie nie mam go, bo gram na mośku, na moim mosiu, na Tolnorze, więc tak by the way, Tolnor możecie sobie, będziemy mogli sobie też pograć, nie? No i to takie właśnie trzy według mnie dosyć fajne, fajne porady. Sprawdzam się akurat co do tego eventu i do tego zbierania tych skrzyneczek, bo wszystkie trzy według mnie są bardzo przydatne właśnie do skrzynek tak, również. Przechodzimy sobie z lokacji do lokacji, najpierw ładuje nam wszystkie, widzicie, ładuje nam najpierw wszystkie jakby te rzeczy, które leżą na ziemi, jakieś tam skrzynki, jakieś tam jajka. Następnie ładuje nam resztę tych mobków. Tak samo jest w lesie koldów, czy tam przechodzenie z bramy w Trentis, czy coś w tym stylu. Tak to wygląda, że najpierw ładuje nam skrzynki, później ładuje nam jakby drzewa i tak dalej. Czyli pierwsze to jest właśnie niska grafika, drugie to jest zakup przynajmniej tych 50 kluczy odnośnie właśnie tego eventu teraz aktualnego, czyli zbierania tych pisanek. No i trzecie to jest taki już ogólny, czyli dla osób właśnie, które farmią te potki, farmią itemki, dropy i tak dalej. Jest to Jest to wzięcie buffa na golda. No i dodatkowo według mnie jeszcze taką poradą jest co do zbierania tych jajek jest poruszanie się po mapie. Nie wiem, jak to wygląda właśnie z jajkami, ale wiem, że jak wygląda z platyną, ze skrzynkami, że one po prostu respią się gdzieś tam na mapie, gdy podniesiemy. Więc to było na tyle, mordki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Znaczy nie, czekajcie. Mam nadzieję, że wam się przydadzą te moje porady. No i tyle. Trzymajcie się i cześć. Siema.